Witaj, graczu. Właśnie wkroczyłeś do świata, w którym nic nie jest takie, jakim się wydaje. Tu wiedza to broń, a laboratoria to twoje pole bitwy. Granica między rzeczywistością a odkryciem zaciera się z każdym krokiem. Nie musisz wierzyć na słowo. Zajrzyj głębiej. Czego oczy nie widzą, chemia ci odsłoni. W najgłębszych warstwach materii kryją się odpowiedzi. Atom, pozornie prosty, a nieskończenie złożony. To nie przypadek, że trafiłeś właśnie tutaj. Tablica to tylko punkt wyjścia. Reszta zależy od ciebie. Mam dla ciebie zadanie, ale pamiętaj. W tej grze nie wygrywa ten, kto patrzy, lecz ten, kto rozumie, na co patrzy. Chemik nie daje się zwieść grze pozorów. Ufa analizie. Obliczenia, wykresy, dane. To nie kod. To język prawdy. I tylko precyzja prowadzi do sedna. To, co dziś jest niepozorną kapsułką, jutro może zamienić się w terapię. W jednej cząsteczce drzemie przyszłość, w jednej reakcji przełom. Niewidzialna energia, ale chemik wie, jak ją okiełznać.
Dołącz do gry. Twórz z nami przyszłość chemii.